Moje dziecko, wiem, że czasem świat wydaje się groźny, a ty czujesz się bezbronna. Moja kochana, widzę, jak czasem nosisz na swoich ramionach ciężar, którego nie widać. Może boisz się o swoje dzieci, o dom, o to, co przyniesie jutro. Może czujesz, że zło próbuje wedrzeć się do twojego życia przez lęk, który ściska ci serce, przez słowa innych, które ranią, albo przez pokusy, które kuszą, by zejść na złą drogę. Wiem, jak to jest stać w środku nocy i zastanawiać się, czy dasz radę ochronić siebie i tych, których kochasz. Świat może być pełen cieni, a ty możesz czuć się jak samotna wędrowczyni w ciemnym lesie. Nie jesteś sama, moje dziecko. Bóg jest z tobą jak strażnik, który nigdy nie zasypia, jak światło, które nigdy nie gaśnie. On zna twoje lęki, widzi twoje zmagania i chce być twoją tarczą. Nie musisz walczyć z tym wszystkim sama. On już walczy za ciebie. Jego miłość jest jak ramiona matki, które obejmują cię, gdy się boisz, i jak miecz, który odpiera każdy atak. Zło może być w tym, co cię otacza, w ludziach, którzy podcinają ci skrzydła, w obrazach na ekranie, które sieją chaos w twojej głowie. To jak trucizna, która kapie powoli, aż zaczynasz myśleć: czy ja w ogóle mogę się przed tym obronić? Czy jestem dość silna? Wiem, że to trudne, moje dziecko. Czasem czujesz się jak w pułapce, jakby zło miało więcej mocy niż ty. Ono nie jest silniejsze od Boga, który cię kocha. Ono nie ma nad tobą władzy, jeśli mu jej nie dasz. Chcę, żebyś to zapamiętała. Jesteś córką króla, a on nie zostawia swoich dzieci bezbronnych. Dlaczego możesz być spokojna? Bo Bóg jest twoją tarczą, moje dziecko. On nie jest daleko. On jest tuż obok, jak mur, który zatrzymuje każdą strzałę, jak latarnia, która świeci w najczarniejszą noc. W piśmie mówi: Pan jest moją mocą i tarczą, w Nim zaufało me serce. Psalm 28, 7. To nie są tylko piękne słowa, to prawda, która działa. On widzi każde zło, które próbuje się do ciebie zbliżyć i mówi: nie, to moje dziecko, nie dotkniesz jej. Jego ochrona jest jak płaszcz, który cię okrywa, niewidzialny, ale mocny. On strzeże twojego serca przed lękiem, twojego umysłu przed zwątpieniem, twojej duszy przed pokusą.
Dlaczego to ważne? Bo z Nim nie musisz się bać. Nie musisz drżeć, gdy świat wydaje się groźny, ani wstydzić się, gdy upadniesz. On podnosi cię za każdym razem. Jego miłość jest większa niż zło, które widzisz, i silniejsza niż burze, które próbują cię złamać. Zaufaj Mu, moje dziecko. On nigdy cię nie zawiedzie. Dlaczego możesz być spokojna? Bo Bóg jest twoją tarczą, moje dziecko. On jest tuż obok, jak mur, który zatrzymuje każdą strzałę, jak latarnia, która świeci w najczarniejszą noc. W piśmie mówi: Pan jest moją mocą i tarczą, w Nim zaufało me serce. Psalm 28:7. To nie są tylko piękne słowa, to prawda, która działa. On widzi każde zło, które próbuje się do ciebie zbliżyć i mówi: nie, to moje dziecko. Nie dotkniesz jej. Jego ochrona jest jak płaszcz, który cię okrywa, niewidzialny, ale mocny. On strzeże twojego serca przed lękiem, twojego umysłu przed zwątpieniem, twojej duszy przed pokusą. Z Nim nie musisz się bać, nie musisz drżeć, gdy świat wydaje się groźny, ani wstydzić się, gdy upadniesz. On podnosi cię za każdym razem. Jego miłość jest większa niż zło, które widzisz, i silniejsza niż burze. Moje kochane dziecko, teraz, gdy już rozumiesz, że Bóg jest Twoją tarczą i Twoim schronieniem, chcę Ci pokazać, jak zaprosić Jego ochronę do swojego życia w sposób, który poczujesz w sercu i duszy. To nie jest coś skomplikowanego. To jak rozmowa z kimś, kto Cię kocha i zawsze chce dobrze. Chodź, przejdziemy przez to razem, krok po kroku, żebyś mogła w pełni otworzyć się na tę łaskę i zanurzyć w Bożej opiece. Zacznij od znalezienia spokojnego miejsca. Może to być Twój pokój z zasłonami w oknach, kącik na kanapie z miękkim kocem, a może ławka w parku, gdzie słychać szum liści. Jeśli teraz nie możesz być w takim miejscu, nie martw się. Po prostu zamknij oczy i wyobraź sobie, że tam jesteś. Usiądź wygodnie, oprzyj się, rozluźnij ramiona, jakbyś zdejmowała z nich ciężki płaszcz. Weź głęboki oddech, wdech przez nos, czując, jak powietrze wypełnia Twoje płuca. I wydech ustami, powoli, jakbyś wypuszczała wszystkie troski. Powtórz to jeszcze raz, wdech i wydech. Poczuj, jak Twoje ciało staje się lżejsze, a umysł cichnie. Teraz wyobraź sobie, że stoisz w pięknym kręgu światła.
To światło jest jak ramiona Boga, które cię otulają, ciepłe, jasne, pełne miłości. Zobacz, jak rozlewa się wokół ciebie, tworząc bezpieczną przestrzeń. Poczuj je na swojej skórze. Jest jak promienie słońca w ciepły dzień, delikatne i kojące. To światło ma złotą poświatę, pulsuje w rytmie twojego oddechu. Z każdym wdechem rośnie, a z wydechem otula cię jeszcze bardziej. Wyobraź sobie, że jest jak miękka, niewidzialna tarcza, lekka, ale niezniszczalna. Nic złego nie może jej przeniknąć. W tym kręgu jesteś bezpieczna. Pomyśl o cieniach, które czasem próbują się zbliżyć. Może to lęk, zwątpienie, czyjeś złe słowa. Zobacz, jak te cienie zatrzymują się na krawędzi światła i rozpadają się, jak kurz w podmuchu wiatru. Nie mają mocy, by cię dotknąć. Poczuj w sercu tę pewność. Jesteś chroniona. Jesteś w ramionach tego, który nigdy cię nie opuści. Zostań w tej wizji przez chwilę. Oddychaj tym światłem. Niech wypełni każdy zakamarek twojej duszy. A teraz, w tej przestrzeni, powiedz cicho, w sercu albo na głos: Panie, proszę, otocz mnie swoją tarczą. Powtórz to jeszcze raz, wolniej, z ufnością. Panie, otocz mnie swoją tarczą. Niech te słowa płyną z głębi Ciebie, jak spokojna rzeka. Możesz nawet wyciągnąć ręce przed siebie, jakbyś otwierała drzwi i wyobrazić sobie, że Boża moc spływa na Ciebie jak ciepły deszcz. Poczuj, jak z każdym słowem stajesz się silniejsza, a światło wokół Ciebie jaśnieje. Pomyśl teraz o czymś, co Cię niepokoi, o czymś konkretnym, co czasem odbiera Ci spokój. Może to lęk przed tym, co przyniesie jutro, strach o zdrowie swoje lub bliskich. Może to pokusa, która szepcze Ci złe myśli, zazdrość wobec kogoś, kto ma więcej, albo gniew, który narasta, gdy czujesz się skrzywdzona. Może to czyjeś słowa, które ranią jak ostre kamienie, albo sytuacje, w których czujesz się zagubiona. Nazwij to w swoim sercu. Nie bój się, Bóg zna twoje myśli i chce ci pomóc. Powiedz: Panie, oddaję Ci ten strach. Chroń mnie. Albo: Panie, oddaję Ci tę złość. Chroń mnie. Możesz być konkretna. Chroń mnie przed tym zwątpieniem, które podcina mi skrzydła. Chroń mnie przed tą pokusą, która ciągnie mnie w dół. Chroń mnie przed wpływem tych, którzy chcą mi zaszkodzić. Mów powoli, z wiarą. Niech każde słowo ma wagę.
Jeśli chcesz, dotknij swoich dłoni, połóż je na sercu albo spleć je razem i powiedz: Panie, strzeż mojego serca. Niech będzie pełne Twojej miłości, a nie cieni. Zostań w tej usiądź, zamknij oczy i weź głęboki oddech, wdech i wydech. Wyobraź sobie, że stoisz w jasnym kręgu światła. To Boża obecność, ciepła i bezpieczna. Poczuj, jak otula cię jak koc, jak odpycha każdy cień. Teraz powiedz cicho, w sercu albo na głos: Panie, proszę, otocz mnie swoją tarczą. Powtórz to jeszcze raz, wolno: Panie, otocz mnie swoją tarczą. Poczuj, jak te słowa niosą siłę. A teraz pomyśl o tym, co cię martwi, o lęku, który cię budzi, o pokusie, która cię kusi, o kimś, kto cię rani. Powiedz: Panie, oddaję Ci to. Chroń mnie. Możesz wymienić to konkretnie. Chroń mnie przed tym strachem. Chroń mnie przed tą złością. Czujesz, jak ciężar spada z Twoich ramion? To On działa. Jeśli chcesz, weź teraz swoje dłonie i połóż je na sercu. To znak, że oddajesz je Bogu. Powiedz: Panie, strzeż mojego serca. Zostań w tej modlitwie chwilę dłużej. To Twoja tarcza, Twoja siła. Możesz do niej wracać zawsze, gdy poczujesz się zagrożona. Moje ukochane dziecko, oto modlitwa, która jest jak klucz do Bożej ochrony. Masz ją teraz w tych słowach, w tej pewności, że Bóg jest Twoim strażnikiem. Jego światło rozprasza mrok, Jego siła odpycha zło, a Jego miłość trzyma Cię blisko. Nie bój się, bo On jest z Tobą. Nie lękaj się upadków, bo On Cię podniesie. Nie martw się o jutro, bo On już je trzyma w swoich rękach. Wróć do tej modlitwy, gdy tylko będziesz jej potrzebować. W nocy, gdy lęk zapuka, albo w dzień, gdy pokusa będzie blisko. Może weźmiesz teraz kartkę i zapiszesz: Panie, chroń mnie, i schowasz ją w swojej Biblii albo pod poduszkę. To Twoja tarcza, którą zawsze możesz podnieść.